Witam, Radku, i bardzo dziękuję za ten wpis i bardzo bym chciał, żebyś jeszcze raz sprawdził ten film. Bo ja go jeszcze raz osadziłem, bo wiesz, ja tam zrobiłem kwadrofonię i może dlatego, ale jeżeli tak będzie, nie wiem, czy ja będę mógł poprawić, czy ja mam jeszcze ten film, wiesz, e, chyba wyrzuciłem. No ale nic, trzeba będzie pomyśleć, jak to zrobić, żeby go usłyszeć. Chociaż ja go słyszę. Może dlatego, że ja mam tego Acera i może na tym Acerze słychać. <laughs> Nie wiem. Znaczy chodzi o laptop, na którym pracuję. To jest Acer. Co do, wiesz, tych oczu, właśnie to, co ty powiedziałaś, żeby są jakby martwe. To fakt, że bardzo martwe te oczy, ale wiesz, ja przyglądałem się i patrzyłem się w te oczy jak w czeluści tej dziewczyny. Wiesz, nie umiem ci odpowiedzieć, czy one miały zabarwienie brązowe, na pewno, na pewno, bo to wynika no, po prostu z koloru. Nie ma. Widziałem też oczy raz tylko bardzo ciemny granat. Prawie, że prawie idący w taką czerń, ale nie, gra, nie niebieski, nie błękit, ani paryski, ani pruski, tylko właśnie granat. Taki typowy, <clears throat> tak jak marynarki są męskie. Taki ciemny granat i widziałem takie oczy. Lecz te oczy nie zrobiły na mnie takie wrażenie, jak u ciebie te brązowe oczy. Te ciemnobrązowe, właściwie żadne. Było dla mnie to oko, powiedzmy, że martwe. Co do, wiesz, co do z kolei mm, życia człowieka, to jest wielki problem, bo jeżeli masz tego człowieka z Cro-Magnon, czy masz w tych jaskiniach Lasso, Lascaux i tam są te rysunki, teraz ostatnio nawet na Onecie pokazywano właśnie malowidła, więc wiesz, to była kultura. To była wyższa kultura niż teraz, w której my żyjemy. Chociażby kultura aborygenów, gdzie aborygeni absolutnie nie chcą zdradzać tajemnic swojej egzystencji, a uważamy ich za, wiesz, do, do sześćdziesiątego trzeciego roku uważaliśmy ich za przyrodę, czyli można było do nich strzelać.
I wiesz, to biały człowiek to stworzył. Więc jeżeli patrzymy na takie elementy, to jest bardzo przerażające. I wiesz, i teraz chodzi o tego człowieka. Mnie się wydaje, że my jesteśmy dłużej. Rosjanie w którymś momencie ogłosili, że mogą, jeżeli znajdą, to mogą z tkanki zamarzniętego, to był jakiś tam e, mamut, i go odtworzą. Po prostu na zasadzie, że tkankę odbudują i komórkowo. Z kolei ja gdzieś tam znalazłem, że mamuty istnieją w Rosji. Że gdzieś tam, zresztą wiesz, jeżeli Bajkał odnalazł Polak, i to było niedawno w sumie, właściwie wiesz, można by tak było powiedzieć, że nasz dziadek albo pradziadek, no w, w złym wydaniu pra, pra dziadek, <laughs> jak ktoś by się pośpieszył, bo przecież, wiesz, zabór trwał nie tak długo, a my też nie. No jeżeli nasi dziadkowie mogli widzieć Napoleona, zgoda? No twój może pradziadek, nie wiem, będzie. Ale widział, no to o co chodzi? To wcale nie było tak dawno. My tak mówimy, że ach, to nie, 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 nie. Weź zobacz datami, to o, bardzo szybko przeniesiesz się w jakiś osiemnasty wiek, czy siedemnasty, czy szesnasty. Czy w gruncie rzeczy ta bitwa pod Grunwaldem nie tak dawno była. Jeżeli patrzymy pokoleniami, ale nie tymi dwadzieścia dwa lata czy dwadzieścia pięć, tak? No prawidłowo dwadzieścia pięć. Ale mm, kiedy patrzymy na przykład, kiedy byśmy żyli na przykład trzysta czy czterysta, tak jak biblijni, i żyli gdzieś około osiemset czy tysiąc dwieście lat, tak Adam, za czasów Adama i Ewy. No ale czy tak jest, czy to jest możliwe? Jeżeli mamy Tybet, jeżeli mamy Indię, jeżeli mamy zejście ludzi i o nich się mówi, że oni żyją trzysta sześćset lat, i mamy Akaszę. I to jest niezbadane, ale ile człowiek może żyć? Człowiek pierwotny prawdopodobnie dłużej żył, jeżeli patrzymy od Adama i Ewy.
Teraz e, trzeba wziąć pod uwagę, dlaczego? Dlatego, że jeżeli ciągle genetycznie żeśmy osła, osłabiali się, a nasze organy żyją. Nasze organy niektóre mogą żyć bardzo długo. Mamy odnawianie komórkowe. Jeżeli teraz patrzymy na Eden, to w Edenie bardzo długo żyliśmy. Właśnie tyle lat. Więc popatrz sobie na to w ten sposób, a jeszcze ci radzę to, co mówiłem tutaj na vlogu, do kogoś, że wyobraź sobie, że nie masz czaszki, że wszechświat jest jednością i ty jesteś sprzężony z tym światem. To do mnie moja przyjaciółka, która jest inżynierem, ogrodnikiem i mówi: Ryszard, spójrz tak, będziesz zupełnie inaczej, inaczej pojmował niektóre sprawy. I taka jest prawda. To myślenie wszechświata zupełnie inaczej, inaczej podchodzisz do tematu. To, co żeś tutaj napisał. Teraz a propos fotografii. Mój przyjaciel, z którym prowadzę bloga, jest fotografem. Jest artystą, plastykiem, fotografem po poznańskiej uczelni. Jest znamienitym fotografem. Zresztą jak będziesz chciał, to, ci, to zawsze możesz się z nim skontaktować i zawsze skonsultować jakąś sprawę, jeżeli chodzi o fotografię, bo fotografia jest fascynująca. A w dodatku fotografii, wiesz, u nas w Polsce my nie wytworzyliśmy fotografii polskiej. Szkoda, bo jest czeska, jest amerykańska fotografia, jest, a nie stworzyliśmy jakby własnej. To jest wina przede wszystkim nauczycieli i zazdrości o technikę. Mimo to, że mieliśmy wspaniałych fotografów, mimo to, że mieliśmy doskonały, doskonały sprzęt. W gruncie rzeczy w pewnych momentach ten sprzęt był dostępny. I fotografia się rozwija nadal w Polsce, ale o dziwo nigdy fotografia nie doszła do rangi sztuki w Polsce. Fotografia właściwie nigdy nie, weź zobacz, jest reporterska, jest taka, siaka. Oczywiście, że bierzemy jako sztukę, ale to dla mnie osobiście to wystawa aktów.
była dopiero sztuką, ale fotografia jako fotografia jest traktowana jako użytkowa. To jest przykre, kiedy na przykład w Stanach Zjednoczonych, czy w Anglii, czy we Francji jest traktowana jako sztuka. Jest w galeriach, normalnie. I zdjęcia są traktowane jako y, normalnie dzieła. Masz fotografię, która jest zupełnie zapomniana. Guma, która jest, to jest dla mnie, wiesz, już arcydzieło fotografii, bo jest to, guma daje ci niewyobrażalne działanie koloru. To, co tutaj mówiłeś o tej wywoływaczu, to tutaj w gumie masz naświetlania barw i te barwy ci przenikają w tęczę niemalże. Dzięki właśnie słońcu, dzięki bardzo długiej obróbce. Guma jest doskonała wręcz. To jest, to jest coś, co mnie fascynuje i zawsze marzę o tym, żeby wrócić do gumy. Ja tylko raz próbowałem gumę robić. I to była taka, taka, wiesz, bardzo skromna guma. Ale gdybyś, gdyby robić gumę na przykład w czterech czy w pięciu barwach, w tych, wiesz, natężeniach kolorystycznych można uzyskać niesamowite, doskonałe efekty, kiedy guma jest traktowana na zachodzie właściwie najwyżej. Ja widziałem kiedyś portrety z gumy. To była, to była, wiesz, nawet Malczewski by tak nie namalował. To było coś rewelacyjnego w kolorystyce. To, to Wyspiański może by próbował w witrażach to zrobić, ale nie, to, to, to przeszło, przeszło moje oczekiwania, wiesz, fantazji. Fantazji, przestrzeni. Tu, tu maluje światło, tu maluje to słońce. Ten właśnie, ten astrologiczny lew, który pokazuje, wiesz. Ja zresztą chciałbym tą gumę doprowadzić do gumy, no może się uda e, tutaj z moim kolegą popracować nad tą gumą i zrobić. Zresztą kosmogramy, które, które tutaj bym chciał bardzo robić właśnie w gumie, bo wtedy już jakby natura, jakby światło, wiesz, ta moc światła i wtedy już jest, wiesz, to nie, nie ingerujemy my.
Jest brak ingerencji naszej. Jedynie możemy wprowadzić pewne barwy, ale potem dalej, co się z nimi stanie, to już jest boska strona. Najpiękniejsza. I tutaj trzeba, tutaj trzeba by szukać, wiesz, takiego atrybutu. To tak dla podsłuchujących, właśnie tej karmy i duchowości, tej wewnętrznej, kiedy kosmogram jest i na kosmogramie te barwy przechodzą, to co robię w mandalach, w tych obrazach. Zresztą to można znaleźć na blogu. I zresztą po to też, wiesz, chcę uruchomić, znaczy ona już jest uruchomiona, ta, ten program telewizyjny, który będzie szedł, prawdopodobnie od wagi już, ale jeszcze trzy miesiące sobie daję, no bo czekam na tą moją partnerkę zielonooką. Zresztą specjalnie będę starał się przynajmniej tak kamerą ją pokazać, żebyś zobaczył to oko, albo może gdzieś tam w przyszłości, gdzieś w terenie. W Polska nie jest taka yy, przeogromna. A jak mieszkasz gdzie indziej, poza krajem, też nie stanowi problemu, ponieważ jest globetrotter, znaczy lubi podróżować. Obecnie znajduje się w Rumunii i tam pracuje. A gdzie dalej? No to już będzie sama opowiadać. Bo też mam nadzieję, że ten kącik zostanie przez nią wypełniony. Właśnie podróży, a też wiesz, o co chodzi. Chodzi o po prostu umiejętność bycia w przestrzeni. Ja jestem raczej, raczej domatorem, czy raczej pracoholikiem, czy no nie wiem, no, troszeczkę inaczej. Z kolei partnerka jest bardziej wyzwolona i też mnie zmusza do pewnych, no powiedzmy, że no nie wiem jak to nazwać, no uwielbia chodzić po skałkach. No i ja lubię wchodzić, ale nie lubię schodzić. Więc ja zawsze wybieram taką skałkę, żebym potem mógł sobie pójść na piechotę, a nie schodzić. <laughs> I bo nie stanowi dla mnie problem zdobywania, ale spadania czy schodzenia nie potrafię. Nie, jest to dla mnie poważny problem. Nie lubię schodzić. Nawet po schodach nie lubię schodzić. Wolę gdzieś tak spokojnie spacerkiem. No tak jestem. Ja jestem raczej morskim wilkiem niż na przykład gdzieś tam. Wolę jednak łodzie czy statki i poruszać się po wodzie niż gdzieś tam w górach jak kozica. No ale partnerka właśnie lubi co innego. No i trzeba, trzeba będzie bywać nad morskim okiem. <laughs> To jest jedna rzecz, a wiesz, wracając do tego roku platońskiego, ja nie chcę liczyć tego, bo nie potrafię. Nie potrafię, po prostu dla mnie jest to zbyt trudne. Wiesz, ja nie jestem matematykiem, ja, ja wiesz, cieszę się, że tutaj jest, na blogu jest Adam i z Adamem mam kontakt. Adam jest właśnie w tej dziedzinie biegły i mam nadzieję, że w tej telewizji też aktywnie poprowadzi ten dział arytmetyczny, tak? Czy matematyczny? Ja mówię arytmetyczny ze względu na astrologię, <laughs> bo będziemy się starać pokazać wszystkie dziedziny na A na początku, czy astrologię, astronomię, różnice pomiędzy jednym a drugim. Nie wiem, czy się uda akurat zrobić z tymi astronomami jaki, jakiegoś programu, ale mam nadzieję, że tak, ponieważ tych, których znam, to mieszkają akurat w Stanach Zjednoczonych, a nie wybieram się w najbliższym czasie, ale któż to wie, jeżeli ta telewizja się rozwinie i w taki sposób, jak bym oczekiwał, no to któż to wie? To może w pogoni za sensacją. <laughs> To by było wspaniałe, gdybym mógł z tym moim bardzo dobrym znajomym, ale w tej chwili jest w Nowym Jorku, tam na uczelni. Chociaż nie wiem, czy w samym Nowym Jorku, czy w jakimś, jakiejś miejscowości pod. I tam wykładam astronomię.
Ale to nie stanowi jakby większego problemu. I tutaj, wiesz co do tego roku platońskiego, to ja mówię o dwustu trzydziestu czy dwustu czterdziestu latach. To, to nazywamy. Ale wiesz, to w naszej, naszej tej astrologicznej takiej rozgrywce i wiesz, można podzielić, że, przepraszam, to jest dwa tysiące, dwa tysiące dwieście lat, nie, dwieście, dwa tysiące dwieście. I wiesz, ja zrobiłem to rozbicie tutaj gdzieś na Vlogu, jest pokazane, wiesz, ten, ten nasz okres ryb, wcześniejszy barana, potem jeszcze wcześniejszy byka, jeszcze wcześniejszy bliźniąt i aż do lwa. To jest chyba w filmie, który nazywa się Sfinks. No bo to jest związane z, ze Sfinksem. No i w tej chwili właśnie ta epoka wodnika, która wkracza. I w tej epoce co się będzie dziać. To jest epoka. A też, wiesz, w tej chwili mnie bardzo zaintrygowały, zaintrygowały e, historie sprzed kilku tysięcy lat, które tutaj na YouTubie mm, pokazuje pewien człowiek. Ja zresztą postaram się z nim skontaktować, zresztą z nim rozmawiała moja koleżanka po fachu, czyli astrolog Joanna. I nawet yy, wymienili jakby się adresami i w ten sposób będę mógł po Joannie trafić do tego człowieka, bo Joanna opuszcza ten kraj. No ale to dobrze, że opuszcza. Niech jedzie. Przed nią wielka droga. No i cóż, moje towarzystwo coraz dalej, coraz dalej zdobywa nowe kraje, nowe kontynenty. I to dobrze, bo przecież jeżeli tam gdzieś się udamy, mamy swoich znajomych, to wtedy nam jest po prostu łatwiej. A nie ma jak mówić po polsku, W naszym ojczystym języku, w kraju obcym i mieć tam przyjaciół, którzy mówią i mogą nas oprowadzić, czy przetłumaczyć pewne niuanse, a nie opierać się o przewodników, którzy może gdyby znali astrologię, by inaczej pojmowali, inaczej mówili. Nie mówię o wszystkich, ale o niektórych, że po prostu wyuczyli się i wyklepali historię. A czasami historia nie jest taka, jaką znamy. Tylko poprzez astrologię dopiero odkrywamy prawdę, gdzie przyjdzie moment, gdzie właśnie do tego jest mi potrzebna ta telewizja, żeby to robić w interakcji, bo w interakcji można dużo, dużo więcej. Dlatego ten vlog jest takim punktem lekko martwym. Interaktywna telewizja będzie zupełnie czymś innym. Czyli ty będziesz mógł ze mną normalnie się porozumieć. Jeszcze zobaczymy, w jaki sposób. I wtedy dopiero będzie ta dyskusja, czyli tak zwana nie burza mózgów, tylko burza myśli, burza doświadczeń i burza dla innych to będzie na pewno sztorm świadomości. Do zobaczenia, bo rozgadałem się strasznie długo. To już prawie trzydzieści minut. Cześć. Dziękuję Ci, Radku, jeszcze raz. Dziękuję.